Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować moją maszynkę dla krówek, za pomocą której spokojnie łatwo rozmnożycie oraz następnie spreparujecie tak jak chcecie, czyli albo przerobicie z nich już, zrobicie z nich już gotowe mięsko oraz skórę, albo uzyskacie z nich exp oraz itemki, w tym surowe mięso. Także teraz zobaczcie, w jaki sposób to działa. Ups, nie ten klawisz, nie ten klawisz. Tak, to jest cała ta maszyneria. Właśnie tutaj ta, tak, tam są poprzednie wersje, więc tam nie patrzeć, tylko tutaj się skupić. O co tutaj chodzi? No tak, tu mamy wejście po drabince, także wejdźmy. Może najpierw wyłączmy latanie, tak, wchodzimy po drabince. I co my tu mamy na górze? Mamy tutaj dziurę z krowami. Mając jedzenie, no tu akurat mam tylko dwie krowy, możemy je nakarmić w ten sposób, tak. Tu klikamy na guzik, dispenser wypluwa nam nieco wody. I w tym momencie krowy spodrygują, skaczą. Możemy je tam nakarmić zbożem. Ja akurat użyję dla szybszego efektu tutaj jajek spawnujących. O, jak widzieliście, te małe krowy pospadały tutaj na boki, następnie woda je zepchnęła i siedzą tu na dole. Po nakarmieniu tutaj krów możemy to wyłączyć, żeby nas nie denerwował tutaj dźwięk pluskającej wody. A na dole mamy tutaj miejsce, w którym możemy te krowy zrobić z nimi w zasadzie co chcemy. Wystarczy tylko zaczekać, aż urosną. Ja akurat znowu się tutaj posłużę jajkiem spawnującym. Możemy tak, albo uruchomić spalanie. Ojej, ale hałas. Dobra, padły. To możemy potem wyłączyć, jeżeli nie chcemy, żeby reszta też tak skończyła. I tutaj nam lądują wszelkie itemki. Tak, zrobiłem już tu próbę, stąd aż tyle tego mięska. Także tym się nie sugerować, że jakieś błędy albo czary tutaj są. Teraz zaprezentuję jeszcze drugą opcję. Możemy użyć zgniatarki, która odbierze tyle życia naszym krówkom, że po podejściu tutaj z powrotem do nich mocniemy je łapką i one po prostu padają. No właśnie, skolekcjonujemy exp i tutaj mamy całe nasze mięsko. Także tak się prezentuje działanie tej maszynki. Teraz przejdźmy do zbudowania. Po pierwsze zacznijmy od podstawy. Ma ona 9 bloków.
9 na 3. Tak, to musimy na początek postawić z obojętnie jakiego bloku. Ja tutaj na przykład tam panel ze szkła robiłem tylko na pokaz, także tam nie trzeba mieć tego szkła. No i wełny tutaj również. To korzystacie z tego budulca, który chcecie. Teraz tak, w tym miejscu tutaj musimy zrobić takie dwa bloki stojące tutaj na środku. Oraz tutaj taką linię składającą się z 6 bloków. I to w zasadzie jest tyle, jeśli chodzi o konstrukcję podstawy, jak ona ma wyglądać. Oczywiście to może być w ziemi, także tego nie trzeba budować, jeżeli kopiecie albo coś. Teraz poukładajmy wszystkie repeatery. Na początek tylko je poukładam, w których miejscach mają być, a następnie zajmiemy się ich ustawianiem, które też jest naprawdę bardzo proste. O, tak. To są wszystkie repeatery, które mają znaleźć się na dole. I tak. Ten tutaj nie ma być przestawiany, on ma być na domyślnej pozycji. Całą resztę przestawiamy na maksymalne opóźnienie. One później nam wyłączą bramkę bodajże flip-flop, którą za chwilę też zbudujemy. Ok. Teraz wysypiemy redstone tylko w miejscach, w których jest to konieczne, czyli tutaj w narożnikach, żeby obwód był zamknięty, oraz tutaj też jedną ścieżkę. Ta ścieżka nam aktywuje tą bramkę flip-flop, a ta ścieżka dezaktywuje. Po prostu jest bardziej opóźniona, więc później tam sygnał dociera. Dobrze, to teraz ta brameczka cała. Używamy do tego droperów, nie dispenserów, tylko droperów. Dispensery wam wszystko popsują, a potem będziecie pytać w komentarzach, jak to naprawić. Dobra. Po pierwsze, tutaj ten dropper ustawiamy do góry, ten twarzą, no tak, przodem do niego. Następnie na tym odwróconym do góry nogami układamy dropper skierowany w tą stronę, tak, przeciwną. A następnie tutaj kładziemy hopper, opierając się tutaj o ten dropper. I w ten sposób mamy takie zamknięte kółeczko. Na koniec potrzebujemy tylko komparatora, który ustawiamy tu. Oczywiście, żeby to działało, musimy dać jakiś itemek do środka. I w tym momencie nasza podstawa będzie działać. Za chwilę tylko dodamy jeszcze guziczek. No dobra, guziczek dodajemy w tym miejscu, a całą resztę budowli teraz jeszcze trzeba też dodać. Potrzebne będą mi tylko jeszcze skrzyneczki, których nie mam w ekwipunku. A, dobra, skrzyneczki są tu.
Ok, na przykład kładziemy sobie w tym miejscu, o, redstone z powrotem, a hopper w tym, tak, opierając się o tą skrzynkę i tutaj będą lądować nam wszystkie itemki. Kolejne kroki. Następnym krokiem jeszcze będzie dodanie tutaj pistona, o którym omal nie zapomniałem. On właśnie, ojej, będzie zgniatał nasze krówki. Użyję też jakiegoś innego koloru bloku, abyście widzieli, co tutaj, jak tutaj, co tutaj działa. W tym miejscu już robimy ściankę. Ojej. Tak, tutaj. W tym miejscu kładziemy już dispenser, nie dropper, tylko dispenser. Tutaj będziemy używać już lawy. Napełnijmy jeszcze go tylko tą lawą. Następnie przyda się półpłytka. Półpłytkę kładziemy w tym miejscu oraz najlepiej płotek w tym, żebyśmy mieli dostęp do tych krów, jeżeli będziemy chcieli je tutaj uderzać. Dobra. Kolejny krok to właśnie tutaj zrobienie takiej mniejszej jakby to podłogi. Dobra, teraz użyję znowu tego szkła, żeby wam się wszystko zgadzało z tą konstrukcją. Tak, to tutaj układamy szkło w ten sposób. No i tutaj też. Następnie potrzebujemy znowu jakiegoś budulca i układamy coś w tym kształcie. Kolejnym krokiem będzie wylanie wody w kilku miejscach, ale najpierw właśnie jeszcze tabliczka. Tabliczkę musimy usadowić w tym miejscu oraz tam całkiem na dole przy hopperze, po to, żeby tutaj lawa była tylko w tym miejscu, a woda, którą właśnie teraz wylejemy, też się nie rozlewała dosłownie wszędzie. Ta woda będzie nam spychać potem krówki. Ok. Następny krok to ustawienie tutaj już podłogi. Ustawiamy, o, to może już tak, ją w ten sposób. Tutaj będą stać nasze wszystkie krówki. Także ścianka może już tu być wyższa. Znowu szkło, tak, szkło jest tutaj. Ok. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj koniecznie musi być też przerwa jednej kratki. Także w sumie to niepotrzebnie tutaj ustawiłem. Ok. I tu musimy jeszcze ustawić tabliczki. Także na chwilę zdemontujmy przednią ściankę. Tutaj damy tabliczki.
Gdzie to szkło? Tu jest szkło. Ok. Następnie tutaj w tym miejscu musimy ustawić dispenser, tak? Znowu dispenser, nie dropper. Tu. Wsadzić do niego kubełek wody. No i guzik na tył, żeby jakoś go uruchomić. Ok, to w zasadzie cała konstrukcja. Jedynie co to możemy jeszcze tutaj dodać właśnie tą drabinkę, którą dodałem tu też obok, po to, żeby po prostu móc wejść na górę. Chyba że ktoś to montuje w jakimś domku, zawsze można zrobić jakieś schody, mechanizm cały gdzieś sobie schować. Proponuję jeszcze na górę dodawać zawsze jakiś blok, żeby nie wpaść do środka, bo jak wpadniemy, będziemy musieli wypuścić znowu krowy, a to jest utrudnienie i komplikacja niepotrzebna. Także teraz tylko zobaczmy, czy wszystko tutaj ładnie działa. Tutaj doprowadzamy krowy za pomocą wagoników, lassa, w sumie tak, lassa teraz nam dodali. Następnie je karmimy. Dobra, ja poklikam jajkiem. Jakieś krówki się tam pospawnowały. Spadają nam do wyznaczonego miejsca. No ta aktualnie jeszcze się broni. Tak, tutaj przydałaby się w zasadzie podłoga. Jeżeli krówki nam już podrosną, możemy je tak właśnie spalić. No, dziękuję. Albo zgnieść. A następnie uzyskać z nich exp. Ale to już pokazywałem. Także to tyle, jeśli chodzi o tą konstrukcję. Skomentujcie, co o niej myślicie. Jeżeli chcecie, podzielcie się z innymi, jeżeli sądzicie, że jest dobra. Jedyne, co mogę jeszcze dopowiedzieć, to jej gabaryty są większe niż klasycznej, znaczy tej mniejszej, która jest bardziej popularna, ale ta zapewnia wam niezawodność, to znaczy krowy spadają na dwie strony, dlatego żadna się nie zbuguje i potem nie będzie kolejnych problemów. Także to tyle, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i cześć!